Wally has been having dreams about being a speedster.
Memories of that life.
It's okay to be scared, Wally. I am.
All Wally wants to do is help people.
Now you're getting powers.
The time has come.
He's in my head.
Wally was possessed.
No! It's all because I created Flashpoint.
You have no idea what's about to begin.
The Flash, all new Tuesday, November 15th on the CW.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jako że serial The Flash ma tygodniową przerwę ze względu na wybory w USA, omówimy sobie zwiastun odcinka, który zobaczymy właśnie za tydzień. W zwiastunie widzimy, że Wally ma sny swojego życia jako speedster podczas historii Flashpoint. Widzimy dziewczynkę jadącą na deskorolce, która wjeżdża pod samochód i którą ratuje Kid Flash. To zapewne jest jakieś wspomnienie z linii Flashpoint. I mamy też moment, w którym Wally umarł, a właściwie moment, w którym Rival go zabił. Te sny muszą być dla niego bardzo ciężkie. Widzimy go leżącego na łóżku, najpewniej w Star Labs, a dopiero później dostaje taką bułę od Iris i zostaje zamknięty w jednej z komor na metaludzi. Na szybie możemy zobaczyć tworzący się napis Alchemy, a Wally mówi, że jest on w jego głowie. Będzie tutaj podobnie jak w przypadku Clarissa, on również miał sny z linii Flashpoint, a później niejako został zwabiony przez Alchemiego i dotarł do jego jaskini. Wydaje mi się, że tutaj Wally zostanie trochę wykorzystany, to znaczy będzie czuł, jak Alchemy go woła i pójdzie na spotkanie z nim, a towarzyszyć mu będzie Flash, Joe i oddział policji, których możemy zobaczyć na tym zdjęciu. Potwierdzać to może również fakt, że w tym zwiastunie rzeczywiście widzimy jaskinię Alchemiego, a oprócz niej bardzo ciekawe światło, czy też smugę, którą już widzieliśmy, bo pojawiła się ona na nagraniu z kamer w celi Edwarda Clarissa. Jestem niemal przekonany, że to będzie oznaczało pojawienie się Savatara i to też potwierdzi, że Savitar zabił Clarissa. Zresztą nie tak dawno podczas wydarzenia Weekly Pop Fest Grant Gustin zapytany, kiedy zobaczymy kolejnego Speedstera, odpowiedział, że niedługo.
When would they bring back another bad speedster?
Very soon. Very, very soon. You won't have to wait long at all, I promise.
Tak więc jest duże prawdopodobieństwo, że Savitar ukaże się w tym odcinku, może pod jego koniec, aby nas zostawić z takim wyczekiwaniem na kolejny odcinek, ale z drugiej strony Alchemy w tym zwiastunie mówi: nie masz pojęcia, co się zacznie. To według mnie może się odnosić do dwóch rzeczy. Pierwsza to właśnie Savitar, czyli to by oznaczało, że Alchemy dopiero planuje jego ujawnienie i zobaczymy go na przykład w kolejnym odcinku za tydzień. Druga rzecz to powrót mocy Walliego, ale nieco jako Reverse Flash, a właściwie jako komiksowy Daniel West z New 52. Jeżeli nie oglądaliście mojego odcinku na temat historii wszystkich Reverse Flashy, to polecam wam to zrobić, link będzie w opisie, ale tak w skrócie. Po tym jak Barry Allen ratuje swoją matkę i wywołuje Flashpoint, a następnie go naprawia przez powstrzymanie się przed powstrzymaniem Reverse Flasha, który zabija Norę Allen, Barry całkowicie restartuje uniwersum komiksowe DC, tworząc nową serię New 52. Jest to takie zaczęcie historii każdej postaci od nowa, podobnie jak ma to miejsce teraz z serią DC Rebirth, która jest następstwem New 52. W serii New 52 rodzina Iris wyglądała trochę inaczej, a ważną zmianą był jej brat, którym nie był już Wally, a Daniel West. I teraz możecie sobie zadać pytanie, ale co to ma wspólnego z serialem? Ano chodzi o sposób, w jaki Daniel uzyskał moce Speedstera. W komiksach było to w wypadku samochodowym, a teraz gdy wrócimy do pierwszego odcinka trzeciego sezonu i do rozmowy, w której Wally wyjaśnia Barry'emu, jak uzyskał swoje moce, mamy dokładnie taką samą historię z samochodem. W serii New 52 to właśnie Daniel West był Reverse Flashem, ponieważ Eobarda w tej historii nie było. Tak więc druga możliwość jest taka, że Wally otrzyma moce od Alchemiego, ale nie będzie do końca sobą i spodziewałbym się takiej historii przez jeden odcinek, bo do tej pory było już całkiem sporo speedsterów. Tyle udało mi się wyciągnąć z tego zwiastunu, dajcie znać, co o tym myślicie. Reszta seriali, czyli Arrow i Legends of Tomorrow, będą normalnie w tym tygodniu, więc omówienia również się pojawią. Do tego mamy ciekawostkę, ponieważ w Arrow pojawi się Talia Al Ghul. Nie wiemy jeszcze kiedy, ale robi się coraz bardziej ciekawiej. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli Ci się podobał, to proszę zostaw łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a my jak zawsze widzimy się na Facebooku, Instagramie i w następnym odcinku.